Trudno nam to sobie wszystkim wyobrazić, ale Centrum Kultury w Piasecznie skończyło pięćdziesiąt lat. A dokładniej ten jubileusz przypadł już w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Dokładna data urodzenia pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku. To był czas trudny i niespecjalnie chlubny w naszej nowożytnej historii. Ale to właśnie wtedy uchwałą Prezydium Powiatowej Rady Narodowej w Piasecznie postanowiono utworzyć Powiatowy Dom Kultury. Z tej okazji zapraszamy na krótkie wspomnienie. Opowieść o procesie wrastania Centrum Kultury w społeczno-kulturalny pejzaż miasta. Powiatowy Dom Kultury rozpoczął misję upowszechniania kultury i oświaty na pierwszym piętrze budynku Powiatowej i Miejskiej Biblioteki Publicznej na ulicy Kościuszki czterdzieści dziewięć w Piasecznie. Z początkiem tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku nastąpiła zmiana nazwy na Powiatowy Ośrodek Kultury w Piasecznie. Placówka łączyła funkcję Domu Kultury i poradni metodycznej dla klubów i świetlic wiejskich powiatu piaseczyńskiego. Zatrudniono instruktorów kultury, organizowano występy gwiazd stołecznej estrady, teatrów dziecięcych, odczyty naukowe, spotkania autorskie, wystawy obrazów i wydarzenia plenerowe. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym nastąpiło połączenie Powiatowego Ośrodka Kultury w Piasecznie z Powiatową i Miejską Biblioteką Publiczną w Piasecznie pod nazwą Ośrodek Kultury w Piasecznie. Nazwę tę zmieniono w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym na Ośrodek Propagandy i Kultury Miasta i Gminy Piaseczno. Instytucja na szczęście nie miała za wiele wspólnego z propagandą. Mogła za to pochwalić się występami znanych artystów kabaretowych, muzyków, organizacją Dni Piaseczna i kina objazdowego dla świetlic wiejskich, jak również pierwszego w mieście kiermaszu. Po czterech latach, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku, powróciła utęskniona nazwa Ośrodek Kultury. Wówczas rozpoczynali już pracę nasi obecni pracownicy. Zespół ośrodka rozrastał się. Od kilku osób na samym początku działalności do kilkudziesięciu pod koniec lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. Nic dziwnego, pod jego skrzydłami było już kilka filii miejskich i wiejskich, a w nich kwitła rozwijająca się oferta kulturalna. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku nastąpiła kolejna reorganizacja i powstał Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury. Koniec dwudziestego i początek dwudziestego pierwszego wieku to czas festiwali muzycznych, teatralnych spotkań, rozwoju edukacji muzycznej i plastycznej. W instytucji zatrudnionych było już około pięćdziesięciu osób. To okres intensywnego działania i ożywienia kulturalnego miasta. W tym czasie z oferty Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury korzystało rocznie ponad dwadzieścia tysięcy osób.
W trzecie tysiąclecie ośrodek wkraczał z wypracowanymi mechanizmami organizacyjnymi i inicjatywami o ugruntowanej renomie, świeczowiskiem, piaseczyńskim przeglądem młodzieżowych zespołów muzycznych, obrzędem Nocy Świętojańskiej, piaseczyńskim zlotem piosenki różnej, finałami Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Należy odnotować, że w latach dwa tysiące czwarty do dwa tysiące siedemnastego w strukturach ośrodka funkcjonowało również Muzeum Regionalne w Piasecznie. Od trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dziesiątego roku instytucja działa pod nazwą Centrum Kultury w Piasecznie. W dwa tysiące dwunastym roku placówki terenowe podlegające centrum zyskały miano Klubów Kultury. Centrum Kultury w Piasecznie niewątpliwie wrosło w społeczno-kulturalny pejzaż miasta. Działamy na terenie całej gminy Piaseczno. Skończyliśmy już pięćdziesiąt lat. Choć nie mamy profesjonalnej sali widowiskowej, zapraszamy wspaniałych gości, a rocznie odwiedza nas około pięćdziesiąt tysięcy osób. Naszą siłą są ludzie, zaangażowani, doświadczeni pracownicy. Mamy świadomość, że działania, które podejmujemy, mają służyć mieszkańcom w każdym wieku, że kształtujemy wrażliwość i młode talenty.